Yo, Leonek Game, dzisiaj będziemy grać w Brawl Stars. Od jutra jest daily. Dajcie łapkę w górę i subskrypcji i napiszcie w komentarzach hashtag sub jest. No i gramy. I napiszcie, jaką postać byście chcieli, którą mogę wbić na 20 rangę. Pewnie na pewno Lu i Max, bo ja mam na niskich rangach. I oprócz Jessie, bo Jessie już praktycznie wbiłem. Tylko czekam, aż sezon się skończy, żeby po prostu nie było tak, że ja skończę wbijać i on mi zabierze pucharki chyba. Już wiem, że zabierze mi pucharki, tylko nie wiem od ilu. Jest, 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 jest. No nie, serio. Rico. Głupi Rico. <laughs> O nie! Trafił mnie. Czy Lu można fajnie prankować ludzi? Bo jak im takie rzucisz coś, to nie będą się ślizgać. I napiszcie w komentarzach, jaką byście chcieli piosenkę, czy z Brawl Stars, czy z Among Us. Bo nie mogę zdecydować, ja muszę coś nagrać. Czy po prostu chcę coś nagrać? Bo mam już te, znaczy w miarę mam fantazję na tekst, ale nie wiem jeszcze, o czym zaśpiewać, czy o Among Usie, czy o Brawl Starsie. A jak o Brawl Starsie, to napiszcie, o jakiej postaci też możecie. Jeszcze dwie rundki i kończymy ten odcinek. Wiadomo, że chyba, że będą szybkie i przegrane. No nie wiem, że tak nie wygrałem. I napiszcie w komentarzach, czy jesteście top model w Brawl. Bo ja mam tyle klanowiczów, bo to są takie klany, którzy ze mną lubią grać. Więc pewnie byście też byli na top model w Brawlsie. Bo na przykład mam chyba 12 klanowiczów, którzy ze mną lubią grać, a też mogę ze znajomymi zagrać. Że na przykład napiszę na czacie kategoria skiny na przykład złote. Albo kategoria skiny nijakie i ja wtedy to sobie nawet ja będę sobie na środek.
Siema, siema, siema. Siema, Amy, siema, siema. Siema, Zbyszek. Wkurzona Lu. Wkurzony Lu w sumie, chyba. No nie! Jak typ zrobi 1000 IQ zagranie? Wiedział, że mam ulta i że będę chciał go zużyć. Jest! Ucieszony król Lu. Typ trafił marnego Darryla. Dobra, to będzie ostatnia rundka i koniec tego odcinka. Dwie moje najnowsze, już nie najnowsze postacie, ale w miarę nowe postacie. Ja się cieszę, bo tutaj Max i Lu są dobre, nie? Postacie na blisko też są dobre. O, 8-bit jest słaby bardzo. Biedak, nie ma. Albo trafi ten Lu. Albo ma takiego wielkiego farta jak mój kolega. O nie! O nie! Nie tam, gdzie chciałam rzucić. Ale ze mnie głupek. O mój Boże. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. I wracam. Jamberka! Liwy! Chłoja! Rzucaj! No rzuciłem, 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 rzuciłem. To masz na 2, 1. Nie mają po 4. Luki. No i chodź na to. Gdzie ona? To Luke. Jupi. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa.